Witamy, witamy, witamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa prosto z odcinka specjalnego, yy, jak się nazywa? Sprint Sulejów. O, sprint.
Pierdalamy?
Jezu, jak ty bluźnisz. Yy, mogą to oglądać małe dzieci, więc się wyrażę.
Dobra.
Za chwilę będzie jechał nasz kolega Marcin Kołodziejczak i Czeko Chikiczana jako pilot. Ja trochę się odsunę od drogi może, bo oni
O, na, nadjeżdżają, uwaga, nadjeżdżają.
jadą, jadą, jadą. Proszę Państwa, zobaczmy. Opóźnione hamowanie. Bardzo ładnie. Pierwsza szykana, druga. W końcu przejechał to tak, jak powinien to przejechać trzy razy wcześniej. Co zrobisz, no?
Tak, w końcu, w końcu się udało się, tak, się udało. Tak. Też tak uważam.
Cześć, sprawdzimy jaki czas.
Dobra.
Jaki czas miał? Żeby sprzedał rajdówkę.
Tak, tak. Tak. Marcin, ja przecież to oglądam, nie gniewaj się, no.
Nie, no teraz pojechał, teraz pojechał koncertowo, siedemdziesiąt cztery. cztery sekundy, nawet nie, trzy sekundy do mnie stracił. No bardzo ładny wynik, no Marcin.
Bardzo ładny.
Trzy razy wcześniej byś tak pojechał i by było. Daniel, a ty jak pojechałeś?
Na limicie.
Na limicie?
Na limicie.
Ale piłeś coś przed jazdą?
Tak, nie, tak, e, energetyka.
Nie, nie, ja pytam o, wiesz, mocniejsze, mocniejsze trunki.
A to ja ci nie będę, ale... Ale ja ci nie będę mówił tak, rzeczy przed kamerą. Możemy porozmawiać o tym potem.
Poczekaj. Daniel, czy ty coś piłeś przed jazdą? <laughs> Jesteś teraz za kamerą, możesz powiedzieć.
Tak. <laughs> Tak. Tak, piłem. O, idzie balon, idzie balon! Aro, czy nie uważasz, że machaliśmy mu trochę za późno, bo po mecie lotnej?
Ale ja wyraza- wyrażałem w ten sposób swoją sympatię do tej załogi. I dlaczego nie machać nawet przed startem? No.
W sumie nie głupie.
To w sumie nie głupie, zawsze zawodnik fajniej się czuje, jak są kibice, którzy mu machają. Jak nie ma kibiców, jechać kurwa dla brzus, sosen i, i, i tam czego jeszcze?
To dokładnie.
To tak trochę smutno, no. Pierwsze trzy przejazdy było więcej ludzi niż na Mistrzostwach Polski na rajdach. Teraz ludzie pojechali na obiad, na pięćdziesiąteczkę. Wolny dzień, niedziela.
Rosołek, tak wiadomo.
Rosołek, wkurwiaj mnie dalej, jestem głodny.
Ja też.
Jadłem pieprzoną kanapkę z Orlenu od rana, od szóstej rano. Stary, no czas, kurwa, normalnie gratulacje, no. Gratulacje. Widzicie? To jest ta wdzięczność wyrażana słowami i gestami przez kolegów.
Ja jemu nie wierzę.
Odejdźcie, odejdźcie.
Odejdźcie, bo ten wariat jakiś jedzie, tą pandą.
O co chodzi? Jaki, widzieliście mój czas, czy nie?
Tak, widzieliśmy.
siedemdziesiąt cztery. Zajebiście.
Tutaj jesteś gwiazdą, my tu robimy reportaż podczas twojego przejazdu.
Chciałem pozdrowić mamę.
Widzisz, udało się dwie sekundy urwać, dało się.
Pojechali tak od początku. To było całkiem dobrze.
Zaczęliśmy zwiedzać.
Tak właśnie, idziemy sobie.
Kolega Marcin po prostu na trzech pierwszych przejazdach badał głębokość rowów przy trasie.
Tak. Szczególnie rowu takiego.
Takiego ten, tak. Marcin, co ty o tym powiesz?
Jaki, jaki Marcin?
<laughs> Yy, Mateusz, przepraszam.
Mateusz.
Czyli pił jednak, pił jednak.
Te kociki czar, naucz się tego na pamięć.
<laughs>
Kurwa, ale miałeś tego nie mówić.
Przepraszam, to ci rajdy były?
Tak, kolarze jechali, kurwa.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, tutaj jakieś te...
Kolarze jechali. No to ja słyszałem.
Jakieś ściganty, jakieś ten, jakieś ściganty tam.
Tak do połowy auta, nie?
Marcin udziela teraz wywiadu miejscowej straży pożarnej.
Marcin to
Tak. Ale jest mało kulturalny, bo nie zatrzymał się, żeby porozmawiać.
Bo ja cham jestem.
od razu pojechał.
Jestem cham z miasta Łodzi.
Tak, od razu pojechał z Konstantynowa, ty.
To u mnie tak żyje?
No. Tu idziemy.
Nie dość, że nie, nie dość, że nie jedzie, to jeszcze warczy coś pod
No
Jeszcze patrz.
nosem.
nie? Marty, rysy, cesty.
Chyba się popsuło.
Kopnij go, kurwa.
Co? Proszę patrzeć, jak tu traktuje rajdówkę.
Rajdówka jest od tego, żeby ją tyrać.
Proszę.
Powiedział gość, ty.
Tak.
Kup se rajdówkę i se tyraj.
Ale ja bardzo proszę, to jest mój balans naprawdę w fotelu, więc z kulturą troszkę, tak?
No.
O, tutaj jest Seat Cordoba W R C.
Tak, proszę bardzo.
Tom, Tommi Makinen.